Zobaczcie, tu jest napisane, że teraz w lewo, a dalej jest zakaz. Widzicie? Nie wiem, czemu ten kierowca tam pojechał. On chyba nie wie po prostu, jak stąd wyjechać. Jedzie pod prąd teraz. O, widzicie? Ale może jest pierwszy raz i dlatego ja też tam się kiedyś zapędziłem, ale wycofałem. Dobra, wyjeżdżamy, mam zgodę. A tam Walter. Widzicie, jak sobie wjechał? Mądrze. Widzi, że tutaj jest yy, ta, jak się nazywa, parking? Nie, on z parkingu, on z tej, jak to się nazywa? Spod szlabanu. O, zaraz coś uderzy, czuję. Wjeżdża pod prąd tam na wagę. Dobra, taka waga i będziemy jechać. No, także widzicie, mm, kierowcy się mylą, jak ktoś nie był tutaj nigdy. No ale w ogóle nie wiem, czemu od razu on na wagę zaczął wjeżdżać. W sensie takim, że jak nie był tutaj, chyba że mu powiedzieli, wjeżdżasz i na wagę od razu, tam koledzy z firmy, bo tak też może być. No i jedzie, patrzy, jest waga, no to bach, no ale tam na pewno stoi znak, że zakaz wjazdu, że nie z tej strony. No ale...
Po pięćdziesiąt metrach skręć w lewo, Avenue de France.
Ale teraz się nauczył, bo na pewno taka nauczka, jak mu potrąbili, potrąbili, potrąbili i to zostaje w pamięci.
Skręć w lewo.
O, a teraz musimy tutaj obok wagi przejechać sobie i wyjechać. I ci, co, ci, co ze mną już jechali tutaj, to wiedzą, że jest taki paskudny wyjazd, bo trzeba bardzo, bardzo tak naddać tak i tak, bo zamiast dla, cię, dla ciężarówek zrobić na wprost, to oni zrobili dla ciężarówek tak z prawej strony i my musimy zygzakiem jechać, a osobówki nie. No to jest, tutaj jest zrobione po prostu debilnie, to nawet nie jest bez sensu, to jest debilnie, to ktoś nie myślał całkowicie. Zaraz wam pokażę, o co kama, spójrzcie. Tu kierowca ciężarówki musi naddawać w prawo i skręcać w lewo. A jak tutaj byśmy mieli, by nam było łatwiej, tylko co? I teraz zobaczcie, jak to jest przytarte, jak to jest poprzycierane przez ten. A wiadomo, że tutaj są kierowcy, którzy wiozą naprawdę. O, i teraz tutaj wsuniemy. Etykieta. O, kochani.
O, szerokiej drogi nawet po polsku napisali. I teraz widzicie, muszę odbijać. I tylko tak tu można podjechać, żeby nie zahaczyć tam o ten krawężnik. No bez sensu, bez sensu. Dobra, moje bez sensu narzekanie się skończyło. Teraz jedziemy. Dyspozytorka powiedziała, że może się uda jutro. No pewnie, że, pewnie, że się uda, a pasy muszę zapiąć. No to co, jak jutro? To jutro to tak trzeba jechać. Czyli po obiedzie będę. Stąd mam tysiąc, tysiąc kilometrów do, do Wałbrzycha na rozładunek. I tutaj znowuż będzie ciasno wszędzie przy wyjeździe z tego miasta.
Gdzie? I zjedź trzecim zjazdem.
Mają ładne te takie dwupiętrowe bloczki.
D dziesięć, Prowadzą.
Bardzo ładne. W ogóle bardzo kolorowo tutaj jest.
Lekko w lewo, Robinson.
No i tutaj macie ten staw, koło którego można sobie fajnie pospacerować. Ale tu wszędzie widzicie zakazy, nie dotyczy tam dostaw. Tutaj ciasno. A, poszedłem tak, że po prostu się pocałowała chyba opona z tym.
Lekko w lewo, Robinson.
Przytuliła się do krawężnika, ale nie przyszczypała. I tu będzie jeszcze jedno miejsce. O, widzicie, jakie fajne te domki? Tu będzie jeszcze jedno miejsce takie, gdzie będzie dosyć ciasno. Takie plastikowe słupki będą, które są często najeżdżane przez ciężarówki. A ten samochodzik, ten, doku-, dokładnie ten sam, właśnie widziałem, jak był zaparkowany niedaleko parkingu, gdzie stałem w Metz. A skąd wiem, że to ten sam? Tamten był taki identyczny i też miał poklejone zderzaki z przodu na taką szarą taśmę. No to, to by musiał być mega przypadek, że dwa takie same pojazdy rozbite miały zderzaki z przodu i poklejone w ten sam sposób taśmami.
Także co, klimkę włączyłem. O, ja przepraszam, woda nalana. Dzięki za komentarze wszystkie. Tam się chciał ktoś, żebym się odniósł do e, rozłąki e, z rodziną. Jak, jak to wygląda ta rozłąka? Ja już kiedyś nagrywałem na ten temat, ale powiem wam, że sam jakbym chciał teraz znaleźć ten film, to nie wiedziałbym, w którym, gdzie to było nagrywane. Także jeszcze raz to powiem i dla tych, co raz słyszeli, to e, po prostu przewinam. Wszystko kwestia tego, czego oczekujesz od, mówię do tej osoby, która zadała pytanie, od tej pracy. To tak samo jak jest marynarz, wojskowy, czy, czy ktokolwiek inny, kto wykonuje zawód właśnie, że musi gdzieś tam wyjechać. A no wiadomo, mówię wojskowy, no on wyjeżdża z rodziną gdzieś tam, gdzie jest jego jednostka, ale później wyjeżdża na przykład na jakieś działania wojenne, ewentualnie na jakieś poligony na, na, na dwa trzy miesiące.
Po pięciuset metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem T sto dwanaście F W R M N.
Także to też trzeba brać pod uwagę, że coś takiego się będzie działo. I trzeba przemyśleć, nie samemu, tylko wspólnie i w porozumieniu. Teraz jest taki na czasie ten zwrot. Czy jedna i druga strona się na to godzi? Jeżeli tak, to okej, no to trudno. Jest wtedy tak, że jedna i druga osoba się zgodziła i zaczynamy pracę. Znaczy trudno. I zaczynamy pracę. I teraz a, muszę tutaj kręcić, dlatego ja tak mówię nieskładnie troszeczkę. I teraz sytuacja jest taka, że wiecie, nikt tu nie jest małym dzieckiem, że będzie płakał, bo nie wiem, bo siostrę zostawił, żonę zostawił, kochankę zostawił, syna zostawił, córkę zostawił. I teraz on się boi i sam jest i jest mu tak przykro.
Po dwustu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem T sto dwanaście F W R M N.
No to na, na to już nie ma, jak ktoś jest taki, to trudno, to już to praca nie dla niego. Ale ta rozłąka taka rodzinna, no to no co, są telefony teraz, tak? O, o, przerwę na razie. Spójrzcie, widzicie te słupeczki tutaj? A z drugiej strony drewniane pachołki.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
O, i teraz tutaj trzeba tak jechać, żeby nie najechać. O, tak jak Borówka to zrobił. Ale tak te plastyki są połamane całe, to nie jeden najechał. Dobra, wracamy do tematu. To wszystko jest do ogarnięcia. Mówię, są telefony, jest WhatsApp, Skype. E, także taki substytut troszeczkę wspólnego przebywania, bo możemy się i słyszeć, i widzieć.
Zjedź T sto dwanaście F W R M N.
E, myślę, że z tym nie ma problemu. Myślę, że z tym nie ma problemu, ale wiem, że są sytuacje, gdzie żony jednak tam troszeczkę e, utyskują i mówią swoim mężom, że nie, to, to nie, nie, nie ma cię całe dnie, przyjeżdżasz tam po dziewięciu, dziesięciu dniach, później jesteś bardzo krótko, znowuż wyjeżdżasz, to, to tak nie może być, ja tu wszystko sama muszę robić, wiecie, no tego typu. No to na taką rozmowę to chyba nie ma argumentu. Wtedy. To tylko trzeba wtedy szukać sobie pracy takiej, żeby być albo codziennie w domu, albo co weekend w domu, nie wiem, nie wiem, to ciężko mi powiedzieć. Ja, my sobie tutaj to wszystko pogodziliśmy, jest okej. Znaczy jest okej, no też bym chciał być codziennie w domu. No. Ale ta praca mi się podoba.
Po sześciuset metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem T sto dwanaście F.
Teraz, po tamtej pracy, to jest praca, która sprawia mi przyjemność i naprawdę tu się dobrze czuję i no fizycznie czasami licho, ale psychicznie bardzo dobrze, mimo wszystko. Eee, bo tu jestem sam, tu nikt mi nie, e, nie mówi o żonie, ale o, o innych osobach. Nie truje, nie marudzi. A jak chcę z kimś mieć kontakt, to, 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 to mam, bo to ja wybieram numer telefonu i sobie rozmawiam. Jak chcę z kimś porozmawiać na, na parkingu, to ja wychodzę i ja rozmawiam, a nie to, że wkoło mnie jest milion ludzi i, i, i każdy coś tam chce.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem T sto dwanaście F.
Także dla mnie to jest tutaj akurat okej, ta robota. A w domu, no cóż, w domu to bywa różnie, bo później jak się nagromadzi po prostu trochę rzeczy do zrobienia, no to jak przyjeżdżam, jest mało czasu, to jednak muszę to zrobić. I na to wtedy nie ma siły. Wtedy ten mój czas wolny, kiedy właśnie chciałbym sobie poleżeć w domu, tak poodpoczywać, no to ja gdzieś tam tu pojadę coś załatwić, tam pojadę coś załatwić. I to wtedy się robi taki mały problem, bo mamy mało czasu na odpoczynek. Ale uwierzcie mi, e, rozłąka nie jest taką straszną rzeczą. No, jeżeli to każdy sam musi sobie poradzić. Ja sobie z tym radzę, w domu sobie też z tym radzą. I tyle, no. Jak, nie ma tutaj złotego środka, naprawdę. Mam kolegę, który kiedyś tutaj w tej firmie jeździł i niestety przestał jeździć chyba po pół roku, bo miał problemy w domu z tego tytułu właśnie, że małżonka mu tam jęczała, że jednak nie, że go nie ma, że, że już wyjeżdża, że, że a miałeś być wtedy i wtedy w domu, a, a jesteś dzień później, bo coś się tam przeciągnęło.
Po sześciuset metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem T sto dwanaście F.
Także on był zestresowany, wkurzony. No i rzucił tą robotę, poszedł jeździć gdzieś indziej po Polsce, także jest tam, nie wiem, czy jest codziennie w domu, czy teraz jest tam raz na, na, na tydzień w domu. No. Za mniejsze pieniądze, ale, ale ma chociaż e, lwicę w domu łagodniejszą.
Teraz w modzie znowu są takie przyczepki kempingowe, takie minimalistyczne bardzo. To są nowe. To jest jakiś e, oldschoolowa przyczepka. Tylko nowe właśnie tego typu. Niewielkie, byle się przespać. Podstawowe czynności pewnie w kuchni zrobić i to wszystko.
Dwie minuty opóźnienia.
Pojechaliśmy troszkę inną drogą
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
do Baden-Baden. O, tu jest norma, kurde, ale... I zobaczcie, Paryż dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo teraz będzie olimpiada w Paryżu. Jakie rondo, jak zrobione.
Powolny ruch drogowy na drodze B pięćset. Przed tobą korek między Iffezheim Nord przez Wintersdorf B pięćset, a Iffezheim Sud B pięćset, trzy minuty opóźnienia.
Kurde. Nie, nie ma gdzie tu stanąć, bo w normie są fajne rzeczy.
Przybędziesz do celu drugiej dwadzieścia.
No i fajnie, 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 podoba mi się te klomby wszystkie. Alzacja. I my tutaj, Karlsruhe, Baden-Baden. Wjeżdżamy do Niemiec. Nie wiem, dokąd dzisiaj dojecha-, dojechać. No. Z Sinsheim i chyba koniec. Ale już mi się nie chce tak naprawdę. Mamy tutaj Ren. Zobaczcie, śluza otwarta.
Po trzystu metrach skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Do Sinsheim dojadę. Bo tam rozładunek mam na środę. Się okazało. No nie rozładułem je wcześniej. A mamy poniedziałek dzisiaj. To jadę do Sinsheim.
Skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Eee, jutro z Sinsheim na spokojnie dojechałbym sobie do tego. Do granicy i we środę rano z granicy bym ruszył tam te sto pięćdziesiąt kilometrów do, do Wałbrzycha. No i tak będzie chyba dobrze. Autostrada numer pięć. Tuż przed parkingiem Baden-Baden. Mega korek. Kolejny korek. A jeszcze z piątki nie zjechaliśmy. No i taki galanty jest.
Nakurzyli straszliwie. No i tak popatrzyłem sobie, że tak, jak dzisiaj stanę na Sinsheim, ale ładne motocykle. E, ale takie typowo autostradowe, ja sobie nie wyobrażam tym przejechać gdzieś tam przez jakieś miasto. Ale yy, na Sinsheim to na jutro zostanie niecałe sześćset kilometrów do granicy i później, przepraszam, radę sto pięćdziesiąt do Wałbrzycha. No i tak będzie fajnie. W środę zjadę do domu, od czwartku urlop, czyli od, czekajcie, od dwudziestego, od dwudziestego, dziewiętnastego, od osiemnastego, tak? Tak, od osiemnastego urlop. Do dwudziestego trzeciego lipca. Ale myślę, że jeszcze będziecie oglądać yy, poprzednią trasę. A ta jeszcze będzie czekała w kolejce. A ja już będę po urlopie, już będę nakręcał następne materiały. O, i miałem dwadzieścia minut zapasu. Powiem wam. A już mam tak, piętnaście minut do końca czasu jazdy, a dwadzieścia minut do parkingu. Czyli pięć minut mi brakuje, bo, bo jest właśnie tak płynny ruch na autostradzie niemieckiej. Zobaczcie, tu się piątka łączy z szóstką, z wężki i tempo sześć kilometrów na godzinę. Stoimy, sześć kilometrów na godzinę, stoimy. Ja tak już jadę, jadę, jadę i jadę. Wypadałoby wjechać tutaj. Ja tu wjeżdżam, bo nie wyrobię się, no a nie chcę pisać tych wydruków, robić, opisywać i później liczyć na dobre serce e, organu kontrolującego, który zawsze powie, a można było coś tam, a jeszcze, a mogłeś to, a mogłeś tamto, a mogłeś przewidzieć, a mogłeś w ogóle. Także kochani, kochani, ja stanę chyba tutaj po prostu, o, w ten sposób i takim sposobem, o, będzie miejsce dla każdego tak naprawdę.
O, właśnie. I wjedzie bus. I pewnie zmieści się ciężarówka. A ja muszę wykręcić pauzę. No i zobaczcie, jak się teraz pauzę kręci. Ja stanąłem jeszcze tak, że jako tako. Ale tak. Tam stoją ciężarówki, tam stoi jedna, druga i ten to już w ogóle stanął na ślepego. I tak naprawdę jak tamta ciężarówka odjedzie, to ten tu będzie stał jak taki samotny wilk. Bez sensu. Dobra, pauzę zrobiłem, znam już też sznurek się ustawił. Teraz mogę jechać, aż mi minie piętnaście godzin, bo pracy. Bo szybciej się skończy piętnaście godzin niż czas pracy. Yy, niż czas jazdy. A korek cały czas jest. No co jest z tą nawigacją? Jak to się włączyć? No kurde. A, przytrzymamy dłużej. Podobno pomaga. O. I się włączyła. Dobra, mamy y, za pięć szósta. No, zobaczymy na Sinsheim. Tam czarno to widzę, ale mam czas, to wjadę zobaczyć, jak to wygląda. Może gdzieś przycupnę. Ja pierdzielę. Jechać przez ten kraj to jest kara. To jest kara. Ja zastanawiam się, czy to, to wszystko nie jest specjalnie robione, żeby faktycznie ludziom obrzydzić motoryzację. Ktoś się może z tego śmiać, ale to jest tak dziwne wszystko, że Dziesiątki kilometrów korków. Korków, bo oni sobie naprawiają barierki, autostradę, dobrą, dobrą autostradę, jedzie się fajnie, a nagle patrzymy, za dwa miesiące już je zrywają ją, kładą nową.
Przybędziesz.
Niedługo wjedziemy na Sinsheim, ale powiem wam tak, jest godzina osiemnasta, a na zewnątrz trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści stopni Celsjusza. Jest taka parówa, że jak otworzyłem okno na pauzie, to czułem się, jakby ktoś mnie wsadził jako pizzę do pieca, dosłownie. Nie ma czym oddychać. Ten cały gorąc zabrał tlen. Po prostu cały gorąc zabrał tlen. Wjeżdżamy na parking Sinsheim. Ktoś mi zarzucił, że po co w ogóle wjeżdżać na taki parking o tej godzinie? To było, dotyczyło poprzedniego mojego kursu, gdzie e, pokazałem wam, jak wygląda zapchany parking Sinsheim.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy. Znajduje się po prawej stronie.
Ja wjechałem specjalnie, nie liczyłem tam w ogóle na miejsce, bo wiedziałem przez telefon od y, kolegów, jak tam jest, ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. No, bo ja miałem jeszcze tą jedną parkówkę w zanadrzu, mówię, ale, ale no już widelec, to jest różnie. Po co w ogóle tam wjeżdżasz, jak to wiadomo, że nie ma?
Lekko w lewo, następnie lekko w lewo.
No właśnie po to, żeby zobaczyć, a może będzie. Ja już na Dreźnie o dwunastej w nocy stawałem, na Pegnitz stawałem naprawdę późno i uwierzcie mi, yy, też mi mówili, że po co tam jadę, jak i tak nie znajdę miejsca.
Lekko w lewo, następnie skręć w lewo. Skręć w lewo, A sześć, E pięćdziesiąt.
Później się okazywało, że miejsce było. O, tak jak tutaj, ja chyba tutaj sobie w ogóle, wiecie co, chyba stanę w tym miejscu.
Lekko w prawo.
Może mnie nie wygonią. Zobaczymy.